Hej, cześć wszystkim, z tej strony judi, zapraszam was do kolejnego już odcinka z serii Let's Play Pokemon Sacred Gold Nuzlocke. Dzisiaj, dzisiaj, moi drodzy, wiele, ale to naprawdę wiele będzie się działo, bowiem wchodzimy do tego gymu, tutaj gdzie jest ten cały lider, który bodajże nazywa się Chuck, z tego co słyszałem. I uwierzcie mi, jego Pokemony typu walczącego naprawdę są w stanie stworzyć niezłe problemy dla mojej drużyny. Ale powiedz tak szczerze, Pinky, ty się boisz? Pinky jak zwykle rozśpiewana, zadowolona, w wyniku czego nie ma co się oszukiwać, jeszcze nawet skacze. E, słuchajcie, ja wierzę, że dam sobie radę, dlatego wchodzimy do tego gymu, spodziewając się wszystkiego. To jest Chuck. Chuck, lepiej mu nie przeszkadzać. E, powiem wam, że jak widzicie, robi sobie prysznic, naprawdę wielki wodospad spada mu na łeb. Ale cóż, on dopiero prawdopodobnie zwróci na nas uwagę, kiedy spowodujemy, że po prostu przestanie mu ten wodospad tam lać. Dobra, zagadajmy od tego gościa od tyłu. Jednak wiecie, dobrze jest czasem od tyłu kogoś wziąć. W ogóle fatalnie to brzmi, wiem, że fatalnie to brzmi, <laughs> ale dobra, niech będzie. E, dobra, pierwszy jest Croagunk. W ogóle moja Pinky, wbiłem jej chyba jeden poziom, czy tam dwa, w wyniku czego nałożyła się niezłego fizycznego, co prawda, ciosu Zen Headbutt, aczkolwiek atak mojej Pinky jest chyba tylko o dziesięć mniejszy od specjalnego ataku. E, Dlatego zaraz sobie wypróbujemy ten Zen Headbutt, szczególnie, że... O cholera, Sucker Punch! Że zadziała cztery razy super efektywnie, ponieważ Croagunk nie tylko trujący, ale i walczący. Dlatego właśnie zobaczymy, jak ładnie powinien paść od razu, na pewno, ale Sucker Puncha zna, to, to mnie troszeczkę zaniepokoiło. Jak się nie mylę, Sucker Punch to jest cios typu ciemność. No na takie ciosy trzeba uważać. E, oczywiście X P Share'a trzyma Fortress, które liczę, że jeżeli jeszcze go trochę choćby samemu podszkolę, to w przyszłym odcinku ewoluuje w Ninetalesa za pomocą kamienia ewolucji. E, w wyniku czego no może bardzo, ale to bardzo nadać się w walce przeciwko, wiecie, przeciwko, przeciwko, przeciwko tej całej stalowej liderce, która do tej pory na razie czeka na lekarstwo. Właśnie, nie mogę zapomnieć lekarstwa, przecież lekarstwo to przede wszystkim. O, Tyroq, czyli oczywiście Pokemon, który wszedł w drugiej generacji, to jest tak jakby preewolucja Hitmonchana, Hitmonlee, o, Fake Out. Nieładnie. Nieładnie, Tyroq, cios, który zawsze mnie sflinczuje. Myślałem, że stać się na coś lepszego, ale nie, ty musisz używać tego ciosu. Ale dobra, pierwszy, moi drodzy, trener już, już, już pada. Ja dzisiaj się naprawdę obawiam, boję się, że mogę stracić jakiegoś Pokemona. Chyba nie muszę wam mówić, że ryzyko straty Pokemona i tak jest dość duże. E, dobra, Lao, czarny pas, przegrał pierwszą walkę. Teraz muszę przejść do tamtego gościa. A tak naprawdę z tamtym gościem nie muszę walczyć, taka, taka prawda jest. Z nim nie trzeba walczyć, ale zawalczymy. Wszystko jednak dla doświadczenia, moi drodzy. Potrzebne mi jest doświadczenie. Jak najwięcej, jak najwięcej niech tam punktów E V się wbija moim Pokemonom. To jest ważne dla mnie w tej chwili. A zresztą zobaczymy, jednak wiecie, im więcej walk stoczymy, tym lepiej przygotujemy się. O, Hitmonlee. Ojej, słuchajcie, ja muszę uważać na te niektóre Pokemony.
Brick Break. Oj, ale dobra, to powinno być niezbyt efektywne i szczerze nie mam pojęcia, ile zabierze. No, tak jak myślałem, bardzo mało zabrało. A Zen Headbutt myślę, że... Myślę, że po prostu załatwi Hitmonlee jednym ciosem. Ale jak mówię, to nie jest wcale takie pewne. Atak... Oj, no ale kryt to już na pewno. Atak mojej Pinki nie jest wysoki. Gdzieś jest w okolicach sześćdziesiątki. Tak myślę, trochę może ponad sześćdziesiąt, albo tak mi się przynajmniej zdaje. E, Hitmonchan, dobra. Wiecie co? Zrobimy zmianę. Hitmonchan to jest Pokémon, który szczególnie już od czwartej generacji, kiedy punche stały się fizyczne, może naprawdę sporo zagrozić. Dlatego lepiej nie wystawiać na niego Pinki, która może oberwać od Thunder Puncha, albo niby Smoka, który może oberwać od Ice Puncha i oberwać aż cztery razy efektywnie, w wyniku czego no wtedy ten mój Pokémon, mój niby Smok nie miałby najmniejszych szans. No ale myślę, że z Hitmonchanem sobie poradzę, sam mam Thunder Puncha, ale myślę, że miotacz ognia będzie tutaj Vacuum Wave, to jest cios typu walecznego, ale coś taki bardzo słaby ten cios. Nie wiem, chyba że on ma jeszcze jakąś, nie wiem, możliwość dodatkową, nie wiem, co ten cios może zrobić, bo coś strasznie słaby, aż dziwi, dziwi mnie to. E, a, zobaczcie, przeżył skubany, teraz pewnie... Nie, kolejny Vacuum Wave. Nie wiem, co to jest, czy na jakiej zasadzie działa ten cios, ale jest bardzo słaby. Ale nie wierzę, żeby Pokémon na tym, wiecie, poziomie miał tak słaby cios. E, coś myślę, że on ma jakiś ciekawy drugi efekt, o którym może jeszcze nie wiem. Ale dobra, stracił trochę, trochę stracił ten Pokemonek. E, Hitmontop. No, na Hitmontopa powinienem uważać, bowiem Hitmontop, tak samo jak, jak takie Heracrossy, z tego co wiem, może znać ciosy typu Counter, e, które oczywiście, no na, po prostu na takie Pokemony lepiej nie używać ciosów typu e, fizycznego, lepiej specjalne, jak choćby właśnie miotacz ognia, no bo raczej e, nie ma ciosu, który odbija ciosy specjalne. E, no kurde, prze... o, patrzcie, Boże, gdybym go zaatakował fizykiem, aczkolwiek chyba tylko Cat jest u mnie fizykiem. E, chociaż nie, mam Thunder Puncha, co nie? Thunder Punch, no tak, no dobrze, nie, że nim nie walnąłem, bo naprawdę bym pewnie teraz tego nieźle żałował. E, ale dobra, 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 nie jest źle, słuchajcie, naprawdę nie jest jakoś bardzo źle. E, czarny pas to jest też Lao był? Nie wiem, już nie doczytałem nawet. Ale dobrze, pokonaliśmy dwóch pierwszych. E, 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 tak naprawdę tego też mógłbym teraz ominąć, ale cóż, ja chcę walczyć z wszystkimi. Tak jak mówię, ja chcę się sprawdzić jak najlepiej. Zanim stoczę walkę z samym Chuckiem, wolę się dobrze przygotować, wiedzieć, e, czego się mogę spodziewać. Najgorsze jednak będzie chyba, kiedy e, bym jednak, wiecie, przegrał e, i stracił jakiegoś Pokemona, no to wtedy myślę, że ciężko byłoby mi się pogodzić z tak straszną pora... Assurance? Ała! Ale ten cios, no tak, jest duchowy. Cholera, teraz to już nie wiem, czego się po kim spodziewać. E, po prostu taki zwykły monkey cholerny potrafi znać taki cios. No nie, no naprawdę, w Sacred Gold powiem wam jedno, jest strasznie trudno, strasznie trudno, nie wiadomo jaki cios po prostu może znać dany Pokémon. E, Meditate, ajajajajaj, słuchajcie, na Meditate robimy zmianę. Oprócz tego, że jest Pokemonem walczącym, jest również psychicznym, w wyniku Zen Headbutt, w wyniku czego Zen Headbutt nie zadziała po prostu super efektywnie. Natomiast cios latający zadziała, tylko czy będzie wystarczająco silny? Zastanawiam się, czy niby smokowi nie dać jednak Choice Banda, a e, wiecie, Quick Claw, mojej, mojej, mojej Pinki. Myślę, że to się bardziej opłaci, szczególnie że Pinki zwykle będzie wolniejsza od Pokemonów, które będą. Bo póki co, jak widzicie, przeciwnicy mają Pokemony na troszkę niższych poziomach od nas. O, Fortress czterdziesty poziom, ładnie. Na troszkę niższych poziomach, co jednak nie zmienia faktu, że prawdopodobnie lider Chuck będzie miał na Pokemony na wyższych poziomach niż my i to może być problem. Riolu, no mógłbym mieć problem, gdyby to był Lucario i byłby stalowy, Plak nie zadziałałby super efektywnie, ale Riolu zanim nie ewoluuje jest tylko Pokemonem walczącym, dlatego tak też się dzieje, obrywa super effective, bardzo dobrze, bardzo dobrze, niech cierpi. Niech ten Pokemon cierpi, ja się z tego powodu cieszę. Yoshi przegrał, trzeci koleś, no na razie idzie dobrze, aczkolwiek już jakieś tam, wiecie, osłabienia u mnie były, kilka osób oberwało. Ale ja i tak nie jestem załamany. I tak nie jestem załamany, ja, ja się cieszę wręcz bym powiedział, że na razie dobrze idzie. Tylko jak mówię, prawdopodobnie Choice Banda dam e, mojej drogiej, mojemu drogiemu niby smokowi. Machoke, oj, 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 czekajcie, nie mam za dużo życia na Pinki, Boże, nie wiem, chyba lepiej byłoby, jakbym ją uzdrowił. E, ale dobra, mam nadzieję, że padnie Zen Headbutta, błagam ci, zmieniam na niby smoka. Machoke nie, nie walnij mnie czymkolwiek, o, zgiń, zgiń, dobrze. Dobrze, dobrze, słuchajcie, Pinki się stara, Pinki się stara i chyba każdy może być jej za to bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Kto kolejny? Monferno. Hmm. Hmm. Przydałby się jakiś cios typu... Wiecie, o co mi chodzi. Monferno, Monferno. Co ja się mogę spodziewać po Monferno? Nie, no dobra, bo najlepiej to bym walnął surfem, który jest znacznie silniejszy, jest specjalny i w ogóle, ale mam Choice Banda, w wyniku czego mogę używać tylko i wyłącznie na razie Zen Headbutta. Fury Swipes. No cóż, pewnie z ciosów, które ma, z movesetu swojego, to nie najgorszy wybór jest, szczególnie że może walnąć aż pięć razy i coś czuję, że ma takiego farta, że walnie pięć razy. No i walnęło. Słuchajcie, teraz to już nie będzie co... Jeżeli Pinki padnie, to... Znaczy padnie, jeżeli po prostu nie ubije Monferno, to trzeba ją wycofywać czym prędzej, bowiem robi się gorąco. Ale dobrze, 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 dobrze. Pinki bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ja się cieszę z tego, co zrobiłaś. Pięknie pokonałaś tego Monferno i ja się cieszę, naprawdę cieszę się. Okej, kto kolejny? Heracross! O cholera. E, dobra, to jest robak i walczący, słuchajcie, niby smok nada się najbardziej. E, tylko niech ten Heracross nie przeżyje, bo jakby użył Countera, to jest po mnie, po prostu po mnie. Ja jednak liczę, że, e, że padnie. Jednak chyba to jest i, i robak, i Pokemon walczący powinien cztery razy super efektywnie oberwać. Zresztą za sekundkę się przekonamy. I tak, dobrze. Ła, słuchajcie, naprawdę się stresuję podczas tych walk, tylko jestem ciekaw, ciekaw czy ja stracę znów jakiegoś Pokemona, czy nie. Oby nie. Combusken. Hmm. Combusken, Combusken, to jest walczący, on też może znać jakiegoś Ice Puncha. Jejku, ja tu nie wiem po kim czego się spodziewać. Combusken, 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 kogo ja dam na Combuskena? No Et! E, nie, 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 czekajcie, znów na niby smoka, dobra, Etna, Etna niech idzie. E, zna Thunder Puncha, będzie nawalać Thunder Punchem, bo oczywiście miotacz ognia nie za wiele zdziałam.
E, zaraz przekonamy się, czy siła Cambuskena jest wystarczająco dobra. Na którym będzie poziomie? trzydziesty drugi, trzydziesty czwarty, trzydziesty pierwszy, nie jest źle. E, dobra, no to Thunder Punch. Chyba nie wiem, czy ja wcześniej używałem nawet Thunder Punch Etną, raczej miałem mało do tej pory takich sytuacji, żebym musiał używać. No, stracił połowę życia. Ach, Santa tak, czyli piaskiem po oczach. Oj, Combusken, nie jesteś zbyt miły dla kobiety, e, bo jednak moja Etna się naprawdę denerwuje, jak jej ktoś piaskiem po oczach i w wyniku czego jeszcze agresywniej. I dobrze, bardzo dobrze. Wow, moi drodzy, pokonaliśmy wszystkich tutejszych gości. Ja jestem z siebie dumny. Jestem z siebie dumny, ale... Ale boję się. Wciąż się boję, że ja tu mogę szybko paść. E, słuchajcie, na razie nie będę tutaj działał, bo nawet jak wyjdziemy, to i tak znów ta woda będzie się na niego lała, znów sobie odkręci kranik. Ja na razie wolę iść uleczyć swoje Pokemony, powymieniać przedmioty, tak żeby jednak było... Huey, Huey, spadaj stary, ja tutaj nagrywam odcinek dzisiaj. Nie mam czasu na jakieś tam pogaduszki z tobą. O Boże, słuchajcie, naprawdę wciąż się niepokoję. Liczę, że będzie dobrze, liczę, że będzie dobrze, ale ma aż sześć Pokemonów oczywiście Chuck, tak samo jak inni. Jak mówię, boję się movesetów tych Pokemonów, bo jednak jeżeli niby smok nawet będzie silny, ale jak oberwie od jakiegoś, wyobraźmy sobie, Ice Puncha, to ginie, na jeden hit ginie, na sto procent. A niestety po Pokemonach typu walecznego, które mają pięści, to punchy trzeba się spodziewać, dlatego są one w Pokemon Sacred Gold tak nieobliczalne. Eee, dobra, czekajcie, nie tak chciałem zrobić. Chciałem zrobić tak. Pinky, item, take. Ok, teraz niby smok, item, give będzie zastąpiony właśnie Choice Bandem. Ok. E, tak, trzyma Quick Claw, ale chce zamienić. Quick Claw dostanie Pinky. Dobra. E, teraz e, tu dajemy Quick Claw, give to Pinky. Dobra, słuchajcie. E, szykuje się niezła jazda. Ja coś czuję, że przeciwnicy będą mieć Pokemony na wyższych poziomach, a ja będę prawdopodobnie, wiecie, płakał tutaj w trakcie odcinka, że jeżeli kogoś stracę. Do tej pory straciłem ostatnio Pokemona podczas walki z drugim liderem, który posiadał robacze Pokemony. Od tamtego czasu wszystko układało się w jak najlepszym porządku. Jeżeli teraz chcemy przejść, to chyba tędy trzeba przechodzić. Owszem, do... A, nie tędy, ale głupi jestem. E, trzeba było tamtędy po prostu. E, nie straciłem od tamtej pory Pokemona, a przecież wcześniej straciłem Umbreona, straszna strata to dla mnie była. E, oprócz tego, że straciłem Umbreona, to musiałem uśmiercić osobiście Togepi, co wiecie, no to wcale miłe dla mnie nie było. E, no a potem jeszcze śmierć, no nie, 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 nie wiem jak ja to mam mówić, no, Amb-, nie no, Umbreon to, to był wielki Pokemon, szkoda, że zginął, szkoda. Naprawdę jego śmierć najbardziej mnie zabolała, Moon był wielki. Ale dobra, czas, moi drodzy, walczyć z tym oto tutaj niby wielkim grubasem. Pogadajmy z nim.
O, co to ma być? Mój wodospad już nie spada na moją głowę. Eee, jestem wściekły. Jak śmiałeś to zahamować? Nie, przerwałeś mój trening, a jestem przecież taki silny i muszę trenować każdego dnia nad swoim wodospadem. Co? Co? Ty coś chcesz o Pokemonach? Chcesz walczyć? To prawda. A więc chodź, walczmy! Wow, moi drodzy, boję się tego Chucka. Ale dobra, Judi versus Chuck. Robi się niebezpiecznie. Tyle wiem. <coughs> Wybaczcie mi, ale robi się naprawdę niebezpiecznie. O cholera! Primeape na trzydziestym czwartym poziomie. No ten Pokemon też może znać Ice Puncha. Boże, tu każdy może znać Ice Puncha. Dobra, plak. Plakujmy gnoja. Plakujmy gnoja, może się uda. Eee, żeby padł za pierwszym ciosem. Zaraz się przekonamy. No nie! O kurwa. Rock Slide. Ała, ała. Super efektywny, super efektywny, super efektywny. Dobra. O Jezus, o Jezu, o Jezu, moje serce. Stanęło mi. Słuchajcie, ten cios jest super efektywny. Dobrze, że niby smok ma dość dużą defensywę. Ale jejku, to nie jest na moje nerwy. Szczególnie, że nie mogę leczyć Pokemonów. Dobra, zaś przeżył, co za skurczybyk. Teraz żałuję, że niby smok nie ma trzydziestego siódmego poziomu, bo by go wykończył, nic by nie stracił. Ale ojejku, dobra. Teraz wystawi na pewno Pokemona, który zna Ice Puncha, tak żeby załatwił mi niby smoka. Ciekawe, kto to będzie, kto to będzie, kto to będzie? Hitmonlee. No, Hitmonlee może niby nie znać według mnie. Dobra, czekajcie, ryzykujemy. Ryzykujemy. Ja się boję najbardziej Hitmonchana przeciwko niby smokowi. Błagam, pa... Fake out, cholera! Czemu fake out? O Jezu, jeszcze kryt z fake, z fake outa. No nie. Błagam, jeżeli padniesz za pierwszym ciosem, to jeszcze będzie ok. Jeszcze będzie ok, jeszcze będzie dobrze, nie będę się martwił. No nie, no kurwa! No nie! Ktoś se robi ze mnie jaja? Nie! O mój Boże! O kurwa! Jezu! Czemu? Czemu mam dwa życia? Słuchajcie, niby smok już nie wchodzi do walki. Mój Boże! Czy ja mam dzisiaj jakiegoś pecha? Czy ja naprawdę mam stracić dzisiaj Pokemona? Hitmonchan. Zmieniamy, zmieniamy. Nie zamierzam walczyć przeciwko temu wielkiemu gnojowi. On może znać Thunder Puncha przeciwko Pinky. Może znać Ice Puncha przeciwko niby smokowi. Ice Puncha to jestem wręcz pewien, że zna. O Boże, o Boże, <laughs> ja się boję. Ja się boję, stracił dopiero dwa Pokemony, a u mnie Pokemon jest na wykończeniu. Czy może być gorzej? Co, miotacz ognia? No a co innego? Miotacz ognia. Słuchajcie, mam naprawdę sram w gacie. Ja nie chcę stracić żadnego Pokemona. Błagam cię, padnij w końcu, żeby... No. Ice Punch. No nie wiem, czy on myślał, że ja zmienię z powrotem na niby smoka? Nie wiem. Oby tylko nie zamroził. Dobra, nie zamroził mnie. Ale słuchajcie, mam nerwy. Jest źle. Jest bardzo źle. Tyle mogę powiedzieć. Niby smok, który miał być tutaj wielki, ma Choice Banda, jest już na wykończeniu. Ja się boję o niego. Oczywiście, że się boję. Poliwrath.
Kurwa mać. <laughs> Nie wiem. Zmieniać czy nie? Mam Thunder Puncha. Słuchajcie, liczę, że Etna przeżyje jakiegoś surfa, cokolwiek innego. O, z Dive Balla chyba wyszedł. Błagam cię, Etna, przypierdol z całej siły. Kryt, błagam cię. Proszę cię, proszę cię. Co? Aż tak słabe? Hypnosis. Chyba cię zabiję, ty sukinsynu. No nie, słuchajcie, mam teraz to już mam przejebane. O Boże, co ja mam robić? No na razie nie zmienię. Etna, budź się. Etna, budź się, błagam cię o to. Surf. Boże, przecież to mnie zajebie na jednego hita. sto jeden. O Boże. Ludzie, ja chyba dzisiaj posram się ze strachu. Ja, wszyscy mi mówili, że Sacred Gold będzie straszne. Wszyscy. Ale nie kurwa aż tak. Nie no, przecież ten Poliwrath powinien oberwać trochę, a on prawie że nic. Nie. Ten Pokemon też jest Pokemonem walczącym oczywiście, powinien oberwać super efektywnie. Ale ja już nie wiem, kto obrywa od czego. Dobra, Quick Claw zadziała, okej, okej. Już jestem zadowolony. Ale to nie zmienia faktu, że jestem przestraszony. Błagam, błagam, no cholera. Tylko mnie... Co to jest? No super, ma jagódkę. Jak mnie uśpi i złamie zasadę Sleep Clause, to cię chyba zapieprzę. Ty gnoju! Ty mendo! Czemu ty nie potrafisz grać na zasadach takich, jak są podczas walk? Ja pieprzę. Słuchajcie, mam przejebane, nie mogę leczyć Pokemonów w trakcie walki. To jest moja przecież zasada. No Boże, obudź się, Pinky! Obudź się! Teraz żałuję, że nie mam żadnego Pokemona z aeromater- aeromaterapii, czy chuj wie jak to się wymawia. Wybaczcie mi za słownictwo, ale ja jestem po prostu przestraszony. To, co się dzieje podczas tej walki, to jest zdecydowanie zbyt wiele jak na moje nerwy. O Boże, padł. Przecież niby smok jest na wykończeniu. Boże, przecież Etna jest, jeszcze śpi i jest na wykończeniu. Breloom. No super! Przydałby mi się ognisty Pokemon. Fortress, będę cię błagał o jedno. Jak ten Pokemon użyje Spore, to chyba się zapieprzę. Spróbuję go uśpić. Fortress musi go spróbować uśpić Hypnosysem. Zostały dwa Pokemony. Zgaduję, że ostatni to pewnie jakiś Machamp. Ale to jest tylko... Ma Focus Puncha, super. Błagam cię, traf Fortress, bo... Mach Punch. Jejku, nie mocno, nie mocno. Dobra, przeżyłem. Uśpi, dziękuję ci, Fortress. Jesteś wielki, stary. Jesteś wielki, tylko żeby ten cholerny Breloom nie przebudził się za szybko. Nie jest źle, moi drodzy, nie jest źle. Dobra, miotacz ognia. Muszę go teraz spalić, spalić. On oberwie super efektywnie, ale jednak Vulpix zanim nie ewoluuje nie jest wystarczająco silny, żeby tutaj, wiecie, dokonywać cudów podczas tej walki. Ale zabrał bardzo... Vulpix! Fortress! Stary, kocham cię! O Boże, ale teraz boję się cokolwiek zrobić, słuchajcie. Nie wiem, kogo wystawić na kolejnego Pokemona.
To będzie Machamp. Ja w to gracz, nie wiem, co w ogóle ten cios robi, ale nigdy się go nie uczyłem, bo to chyba jest jakiś taki mało dla mnie przydatny ruch. E, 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 tak, if the user finds. Walić to. Mój Pokémon nigdy finds. Nie używam, nie zamierzam się uczyć takich ciosów w ogóle. E, tak, nie ucz się tego. Jezu, czy ja dzisiaj muszę... Hariyama! Jezu, dlaczego? Dlaczego? Boże kochany! Czy ktoś sobie dzisiaj robi ze mnie jaja? Ten Pokémon jest wielki. Ten Pokémon zapewne pierwszy cios, którego użyję, to będzie jakiś fake out. Ja wiem, że ten Pokémon że może się nauczyć fake outa. Moje życie dzisiaj jest na skraju załamania. O, jeszcze nie przegraliśmy. Ty jeszcze, stary, możesz to wygrać bez problemu. Zen Headbutt, błagam, jestem... Fake out! No powiedzcie mi, czy ja jestem jakimś pierdolonym yy, przepowiadaczem przyszłości? Błagam, dobra, Pinky użyje pierwsza ruchu. Jezu, użyj tego, załatw go krytem, cokolwiek. Cokolwiek, zrób coś. Dobra, nie, zabrało trochę za mało. Earthquake, nie! <laughs> Dlaczego? Dlaczego Earthquake? Pinky, nie umieraj! O Jezus. Słuchajcie, nie wiem, czy mam się spodziewać kolejnego Earthquake'a. Bo tak, nie, nie mogę użyć Fortressa, bo zginie. Gwiazdka, bo zginie. Etna, bo zginie. Scorpius zginie. Niby Smok zginie. Znaczy, jeżeli użyję Earthquake'a, słuchajcie, nie wiem, czy Hariyama użyje po raz kolejny Earthquake'a. Jeżeli nie, to niby Smok zginie, a tak naprawdę nie wiem, czy zależy mi bardziej na Pinky, czy na niby Smoku. Do niby Smoka się bardziej przywiązałem. Słuchajcie, ryzykujemy. Błagam o kryta. Pinky, jeszcze nigdy nie prosiłem kogoś tak. Jeżeli użyję Earthquake'a, to będę żałował, że nie zmieniłem na Pinky, ale jeżeli nie użyję Earthquake'a... Chyba że użyjemy Disable, ale nie wiadomo, czy będę szybszy. <laughs> Nie wiem, nie wiem czego użyć. Zen Headbutt. On jest jeszcze szybszy. Dobrze, że nie zmieniłem. Cross Chop by zabił niby smoka. I zabił Pinky. Pinky! Pinky! Dlaczego? Pinky! Czemu ja dzisiaj tracę Pokemona? Nie. Straciłem, moi drodzy, Pokemona. Ja w to nie mogę wciąż uwierzyć. Niby smoku, masz dwa życia. Błagam cię, masz Choice Banda, bądź szybszy. Ten Pokemon już nie może użyć Fake Outa. Bądź szybszy, zabij tego gnoja. Tego, który zabił Pinky. Błagam cię, niby smoku. Jeszcze nigdy o nic tak nie prosiłem. Zabij go! Udało się, moi drodzy. Dostałem załamania nerwowego. Pinky nie żyje. Ale pokonałem tego sukinsyna.
Nie wierzę w to. Pokonałem go, ale podobnie jak w walce z tym robaczym liderem, czuję niedosyt. Straciłem Pokemona. Ale Pinky się poświęciła, moi drodzy. Ona się poświęciła, ona nie chciała, żeby niby smok zginął. Ona dała z siebie wszystko. Niby smok będzie wdzięczny po wsze czasy za to, co zrobiła Pinky dla niego. Będzie wdzięczny, ja będę wdzięczny jej za to. Pinky pokazała, że była wielka, że jej odwaga nie poszła na marne. Zdobyliśmy piątą odznakę, ale Pinky zginęła, już jej nie ma. Przegrałem, przegraliśmy, wygraliśmy, nie wiem teraz, co jest tak naprawdę ważne. Straciłem kolejnego Pokemona, ostatnio był nim Umbreon. Teraz była nim biedna Pinky, moja biedna Slowking. A dokładnie jak to ja rzecz mawiałem, Slow Queen. I tak niech, moi drodzy, za... pozostanie w naszej pamięci, tyle mogę powiedzieć. Niech pozostanie w naszej pamięci. Ktoś musiał zginąć, ktoś musiał. Pinky wybrała, że to będzie ona. To była jej własna decyzja. Dla, dzięki niej niby smok wciąż może obok nas fruwać. Ja jestem z niej dumny. Jeszcze nigdy nie byłem aż tak dumny z żadnego Pokemona. Nie ma wątpliwości, że Pinky trafi do nieba. Ale moi drodzy, dobrze, porozmawiajmy z Chuckiem, z gościem, który doprowadził mnie do nerwicy, gościem, który spowodował, że będziemy mieć żałobę po Pinky. E? Przegrałem? Ech, co, co, co to ma w ogóle być? Ale dobrze, masz rację. Trzymaj oto, trzymaj oto tą Storm Badge. Trzymaj, jest twoja, daję ci ją, zasłużyłeś. Twoja Pinky pokazała, że jesteś wielkim trenerem, pokazała, że potrafi się dla ciebie poświęcić. Two-, tak, za pomocą tej Storm Badge twoje Pokemony będą mogły nauczyć się Fly, będą mogły odfrunąć z tego miasta, gdziekolwiek będą tylko chciały. Ale oprócz tego weź jeszcze to. T M zero jeden, niesamowicie przydatny, może ci się przydać, jest to Focus Punch, bardzo potężny cios, ale jeżeli ktoś walnie twojego Pokemona, to on straci tak jakby uwagę i nie użyje go, tak więc najlepiej korzystaj z niego, jak masz jeszcze substytuta. Ale dobrze stary, to jest tyle na dzisiaj. Naprawdę, weź jeszcze mój numer. Jak coś, to możemy się umówić na piwo. Będziemy opłakiwać śmierć twojej Pinki. Ale to tyle, żegnaj. Dobrze, moi drodzy, chociaż Chuck zachował się porządnie, nie można mu tego zarzucić. Ale ja straciłem Pinki. Można teraz dostrzec łzy w moich oczach, ale co? Ta panienka ma dla nas jakąś sprawę. Zauważyła, że posiadam... E, tak jest, że posiadam odznakę Storm Badge i daje nam H M zero dwa Fly, za pomocą którego będzie można odfrunąć stąd w, każdej, w każdym dowolnym momencie. Mimo wszystko nie, nie otuczę mojego Pokemona Plaka, ponieważ Fly ma ten bonus, znaczy jest silny, Fly jest silnym ciosem. E, problem tylko w tym, że tak jakby powoduje, że czasem no rundka minie. E, przeciwnik może zmienić. Po prostu mam jeszcze inne ciosy, których myślę, że mój Pokemon może się oduczyć. E, w ogóle nikt inny z Pokemonów obecnych nie może, ale Pinky już odeszła, już jej nie ma z nami. Nie mogę wciąż w to uwierzyć, słuchajcie, nie mogę wciąż w to uwierzyć. To, co się stało, to jest dla mnie tragedia. Ucz-, utu-, oduczmy się takedowna, szczególnie, że to jest ta sama siła, tylko że lepsza celność, a takedown jeszcze zabiera nam życie.
O Boże, dlaczego tak się stało? Dlaczego tak się stało, to ja nie wiem. Ktoś musiał zginąć. Pinky wiedziała, że to jest jej dobrowolny wybór. Spodziewałem się, że przeciwnik nie użyje po raz kolejny Earthquake'a, dlatego nie zmieniłem na niby smoka. Czekajcie, pójdziemy jeszcze po te lekarstwo dla, dla, dla naszej drogiej Whitney. Ona nawet nie wie, ile ja poświęciłem, żeby, żeby, żeby do tego dokonać. Jezu, słuchajcie, dawno... No, dziękuję za tą magiczną, magiczną Secret Potion. Jeszcze dawno moje... Co? Nie chcę z nim gadać. Nie, nie, nie chcę kupować nic więcej. Słuchajcie, dawno jeszcze nie, nie miałem takiej straty. Już naprawdę dawno nie poczułem czegoś tak strasznego jak utrata Pinky. Ostatnio bardzo dawno temu straciłem Umbreona. Czas nadszedł, żeby stracić kolejnego Pokemona. Boję się teraz, czy stracę w przyszłości kolejne Pokemony. Na razie ja wiem, że moi drodzy Pinky trafi do nieba. Póki co jednak przenieśmy ją do czyśćca. Potem zrobimy jej ładną ceremonię. A ja muszę zastanowić się, jaki będzie kolejny Pokemon. Kolejne Pokemony to będą Pokemony stalowe. Będzie miała liderka. Kto może się przydać na Pokemony stalowe? W końcu mam dwa ogniste Pokemony. Czy ktoś jeszcze się może przydać? Straciłem wodnego Pokemona. Będę trenować innego wodnego Pokemona? Albo będę trenować wybuchową, bo chciałbym mieć też stalowego, jakby nie patrzeć, a wybuchowa może ewoluować e, Forretressa, tak, mam Fortressa, tamten będzie Forretressem, też stalowy. Myślę, że czemu nie? Pineko można trenować. Ale tak jak ja wam mówię, ja wciąż jestem rozżalony po tym, co się stało. W kolejnym odcinku udamy się, znaczy już w tym udamy się do Cianwood, znaczy nie, nie do Cianwood, Boże, ja tam jestem już, w tym mieście, do Olivine City, ale nie, słuchajcie, dobra, jeszcze nie wyleczyłem Pokemonów, wyleczę je już w kolejnym mieście Olivine. Naprawdę czuję się, moi drodzy, troszeczkę źle. Zobaczcie, niby smok na swoich ramionach poniesie nas do tego miasta. Nawet nie maszcie, nie maszcie o tym, że ja dzisiaj będę walczył. E, coś czuję, znaczy tak, przed tą walką zamierzam troszeczkę podtrenować Vulpixa, tak żeby na czterdziestym czwartym poziomie nauczył się danego tego ciosu, który chce i żeby ewoluował w Ninetailsa. E, I myślę, że wcale nie będzie to przesadą, słuchajcie. Kolejna, skoro ten przeciwnik miał już gdzieś Pokemony na trzydziestym ósmym, już nawet nie patrzyłem, na którym poziomie były te Pokemony, a gdzieś mniej więcej na trzydziestym ósmym, to ta trenerka może mieć na w okolicach czterdziestego i myślę, że podszkolenie Fortressa o te, nie wiem, trzy, dwa poziomy wyżej, to wcale nie zrobi jakiejś wielkiej różnicy. Niby Smoku, jak się czujesz po tym, jak Pinky oddała za ciebie życie? Jesteś zadowolony z życia? Wiem, że jesteś, bo Pinky niestety już nie będzie miała takiej e, świadomości, że jest szczęśliwa. No, znaczy ona będzie szczęśliwa, w niebie będzie szczęśliwa, tam ją przeniesiemy w którymś z kolejnych odcinków. Ale moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że poświęcenie Pinky wam się podobało. Jeżeli tak, ocencie, skomentujcie, zasubskrybujcie. Zróbcie to dla Pinky. Zróbcie to dla niej. Ona na to zasługuje. Stary, nie podchodź do mnie, ty głupi marynarzu. Będziesz się ze mną całować chciał. Mam nadzieję, że wszyscy, wszyscy docenicie to, co ona dla nas zrobiła. Ale ja się z wami, moi drodzy, na dzisiaj już żegnam. Tak więc cześć i czołem i narka.